Angielski stał się najważniejszym językiem świata. Większość z nas zna przynajmniej jego podstawy. Jednocześnie nie każdy wie, że jest to język germański. Konkretnie zachodniogermański, a może jednak północno... Ale w sumie, czy on w ogóle jest germański? Dlaczego jest taki dziwny? Co się stało z jego ortografią? Co tu się... Dzisiaj zastanowimy się, o co chodzi z tym angielskim. Istnieje kilka poglądów dotyczących klasyfikacji języka angielskiego. Najbardziej popularny zakłada, że jest to język zachodniogermański, tak jak niemiecki czy niderlandzki. Istnieją jednak osoby uznające go za język północnogermański, czyli należący do tej samej grupy co szwedzki, islandzki i norweski, a jeszcze inni uznają go za język kreolski lub za nie wiadomo co, które na pewno nie jest germańskie. Jak angielski wygląda i brzmi, wie niemal każdy z nas. Przyjrzyjmy się więc jego dawniejszej formie, staroangielskiemu, znanemu także jako anglosaski. Ten język był używany we wczesnym średniowieczu w południowej Anglii i w części Szkocji. Zobaczymy, czy będzie germańsko. Do porównania użyjemy modlitwy Ojcze Nasz, gdyż jest to tekst powszechnie znany. Fader ure, thuthe eart on heovonum, sithin nama jehalgot, to bekume thin riche, jevurde thin willa, on eordan swaswa on heovonum. Ure jedeihuam likan lafsule ustodei, antforivus uregultas, swaswe we forjufath urum gultendum, ant ne jelet thuus on kosnunge, ac alus us of uvele. Jest to zdecydowanie język germański. Ale dobrze też wiemy, że dzisiejszy angielski tak ani nie wygląda, ani nie brzmi. Zachował trochę słownictwa germańskiego, zachował niektóre cechy wymowy, ale ten tekst jest raczej niezrozumiały i na pewno przeszedł wiele zmian. Anglosaski należy do grupy anglofryzyjskiej, tak jak żyjący do dziś język fryzyjski. Jakiś czas temu zrealizowano film, w którym znawca anglosaskiego odwiedza Fryzję i postanawia porozmawiać z tamtejszym rolnikiem w tym wymarłym języku. Okazało się, że staroangielski, język sprzed tysiąca lat, jest zrozumiały dla osoby mówiącej po fryzyjsku.
Ik spreek
Ja.
Old English, understandest thou me? Ik wil boetjen een bruine koe.
Een brune ko?
Een bruine koe. Bruine koe.
Een brune ko, ja, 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 ja.
Ja, bruine koe. Ik wil boetjen. Boetjen.
In Boetisch?
Boetjes, dat maakt Micie, miocie.
Ja, ja, jo wil jo wil melken.
Dat Melke, melke, melke.
Melken, melken. Ja.
Rozmówca był w stanie wyjaśnić farmerowi, że chce kupić krowę dającą dużo mleka. To kolejny dowód, że mówimy o języku zachodniogermańskim. Czyż nie? Tutaj musimy skonfrontować się z tezą mówiącą, że współczesny angielski ma więcej związków z językami Skandynawii niż z grupą zachodnią. Po inwazjach wikingów i ich osadnictwie w okolicach ósmego do dziesiątego wieku musiał zostać jakiś ślad w języku. W latach osiemset siedemdziesiąt osiem do dziewięćset pięćdziesiąt cztery spora część Anglii była pod władzą duńską jako Danelaw. Używano tam dwóch języków, znanego nam już anglosaskiego oraz staronordyjskiego. Ponadto w latach tysiąc szesnaście do tysiąc czterdzieści dwa Duńczycy kontrolowali całą Anglię. To od wikingów mamy takie angielskie słowa jak egg od staronordyjskiego egg, win od staronordyjskiego vangr, knife od staronordyjskiego knifr, root od staronordyjskiego rot, sky od staronordyjskiego sky, kid od staronordyjskiego kid, birth od staronordyjskiego birthr, die od staronordyjskiego deia, hit od staronordyjskiego hitta, want od staronordyjskiego vanta i wiele, wiele więcej. Około tysiąc słów staronordyjskich jest obecnie używanych w standardowej odmianie angielskiego. Angielski w swojej historii przeszedł także zmiany gramatyczne. Anglosaski był językiem syntetycznym, tak jak łacina czy polski. Odmieniano czasowniki, były obecne przypadki gramatyczne, mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, a czasami także narzędnik. Istniała liczba podwójna. Te rzeczy w większości zanikły, a raczej po prostu wyrażamy je w trochę inny sposób. Było też kilka końcówek liczby mnogiej. Ja chciałbym powiedzieć tylko o jednej, n, bo dzisiaj zachowała się w słowach takich jak children czy oxen. Więc możemy powiedzieć, że obecny angielski ma w sobie wpływy nordyckie? Tak, to popularna opinia, ale nie jest jedyna. Niektórzy uważają, że staronordyjski był bazą dla dzisiejszego angielskiego i po prostu przyjął jakieś wpływy anglosaskie. Według tej szkoły język królowej Elżbiety i Donalda Trumpa byłby północnogermański. Wskazywałby na to na przykład szyk wyrazów w zdaniu. Zestawmy angielskie I can play football i norweskie Jeg kan spille fotball. Nie znam norweskiego, więc przepraszam. Tymczasem w zachodniogermańskim niemieckim mamy najpierw dopełnienie, a czasownik idzie na koniec. Ich kann Fußball spielen.
Podobnie rzecz ma się w niderlandzkim. Zwolennicy uznania angielskiego za język północno-germański wskazują, że rzadko zapożyczana jest gramatyka. Musimy jednak pamiętać, jak długotrwały i powszechny był kontakt między staronordyjskim i anglosaskim. W takim czasie nawet struktury mogły zostać przeniesione. Na mniejszą skalę zaobserwowałem takie zjawisko u Polaków mieszkających kilkadziesiąt lat poza granicami kraju. A my mówimy tutaj przecież o setkach lat. Struktury naprawdę mogły przejść. Jest też inna teoria, zakładająca, że mamy do czynienia z językiem kreolskim. W dużym uproszczeniu, języki kreolskie to języki mieszane, które pierwotnie usprawniały komunikację między grupami, które nie miały wspólnej mowy. Wtedy były to języki pidżynowe, a które po jakimś czasie stały się językami ojczystymi nowego pokolenia i już wtedy mamy języki kreolskie. W historii kojarzymy je zazwyczaj z połączeniem języków europejskich kolonistów z elementami dialektów ludności tubylczej. Według tego poglądu angielski miał powstać jako pomost między anglosaskim a staronordyjskim. Nie jestem przychylny tej teorii. Między innymi ze względu na gigantyczne uproszczenia gramatyki języków kreolskich w kontraście do wciąż rozbudowanego i, co bardzo ważne, często nieregularnego angielskiego. Ponadto staronordyjski i staroangielski były do siebie bardzo podobne i raczej nie byłoby potrzeby tworzenia nowego języka, by móc się porozumiewać. Staroangielska ortografia była w miarę sensowna i regularna. Nie było niemych liter, a pisownia miała oddawać brzmienie słowa. Obecny angielski? No cóż. W każdym razie nasz zachodniogermański język... Zaraz, zaraz. Przecież angielski nie przypomina dziś zbytnio niemieckiego ani anglosaskiego. Coś musiało być nie tak. Gdzie ta germańskość? Co się stało? Trudno zaprzeczyć. Zmiany są widoczne gołym okiem. Nasza historia się jeszcze nie kończy. Germański angielski mógłby rozwijać się w spokoju, przyjmując trochę wpływów łaciny, związanych między innymi z przyjęciem chrześcijaństwa, gdyby nie rok tysiąc sześćdziesiąty szósty i podbój normański. Wilhelm Zdobywca w bitwie pod Hastings pokonuje Harolda drugiego i otwiera sobie drogę do angielskiego tronu. Wilhelm był Normanem z terenów północy dzisiejszej Francji. Płynęła w nim krew wikingów, którzy osiedli na tych terenach za zgodą Karola Prostaka, króla Franków, i przyjęli język oraz kulturę francuską. Po podboju u władzy znalazły się siły normańskie. Z tego powodu wiele słów związanych z rządzeniem, takie jak government, court, castle czy crown, pochodzi właśnie od nich. Tymczasem proste zawody, jakie mogła wykonywać ludność anglosaska, mają swe nazwy właśnie z ich języka, na przykład miller czy baker. Od Normanów zaś wzięły się słowa bardziej wyszukanych prac, takich jak merchant czy painter.
Często w dzisiejszym angielskim mamy w użyciu wymiennym odpowiedniki normańskich i anglosaskich słów. Porównajmy anglosaskie buy z normańskim purchase. Na tej samej zasadzie możemy wskazać anglosaskie room i normańskie chamber, anglosaskie fair i normańskie beautiful. Inne pary to na przykład wood, forest, house, mansion, freedom, liberty, eat, dine. Bardzo ciekawym przykładem są nazwy mięs. Pochodzą one od Normanów, lecz słowa określające zwierzęta są już anglosaskie. Wyobraźmy to sobie. Anglosaski rolnik pracował z takimi zwierzętami jak cow, pig czy sheep, ale na stół normańskiego pana trafiały już beef, pork i mutton. Zmieniała się także ortografia. Zniknęły anglosaskie litery ash, eth, thorn i wyrn. W tym okresie zmieniła się także kolejność liter W i H, co zamieniło słowa whene, where i whet w dzisiejsze when, where i what. Ale wymowa chła pozostała. Rola języka francuskiego w średniowiecznej Anglii była gigantyczna. Niektórzy władcy, w tym słynny Ryszard Lwie Serce, nie znali nawet angielskiego. Wykształcony w późnym średniowieczu łączył w sobie wpływy zachodnio- i północno-germańskie ze sporym dodatkiem romańskiego słownictwa. Przyjrzyjmy się więc opowieściom kanterberyjskim. Jest to czternastowieczny tekst, będący zbiorem opowiadań pielgrzymów zmierzających do grobu świętego Tomasza Becketa. Oto jego początek. When that April, with his shores sote, the draught of March hath pierced to the rote, and bathed every vine in sweet liquor, of which virtue engendered is the flower. When Zephyrus eke, with his sweete breath, in spirit hath in every holt and heath the tender croppes, and the younge sonne hath the ram his half course irone, and smale fooles maken melodie, that sleepen all the nicht with open ear, so pricketh hem nature in her courages, thane longen folk to gone on pilgrimages, and palmeres for to seken strange strondes, to ferne halves cuth in sundry landes, and specially from every shires ende of Engalond to Canterbury thy wende, the holy blissful martyr, for to seke that hem hath hopen, when that thy were sake. Jest znacznie bardziej podobny do dzisiejszej wersji języka. Zerknijmy na ortografię i wymowę. Słowo knecht było wymawiane w cudownie zgodny z pisownią sposób i brzmiało inaczej niż nicht albo nicht. Sporo słów zmieniło jednak nie tylko wymowę, ale i pisownię, a sam tekst opowieści jest często wydawany w wersji przetłumaczonej na współczesny angielski.
Oryginał jest po prostu za trudny, aby go swobodnie czytać bez wcześniejszego przygotowania. Kolejnym etapem rozwoju angielskiego był wczesny nowoangielski, czyli dosłownie język Szekspira i Biblii Króla Jakuba. Wciąż możemy w nim zaobserwować drugą osobę liczby pojedynczej thou oraz trochę różnic w odmianie czasowników. Być było nieregularne, lecz trochę inaczej niż dziś. Pojedyncze you are było niegdyś thou art. Ślady po tym widzimy na przykład we współczesnym tekście modlitwy Ojcze Nasz. Dziś często używa się thou celem archaizacji wypowiedzi. I tak, powiedziałem pojedyncze you are. Na tym etapie angielski rozróżniał jeszcze słowa ty, thou od wy, ye lub you. Wtedy też występowało jeszcze słowo thee, na przykład w zwrocie I know thee, znam cię. Był to przypadek zależny od thou. Dziś powiedzielibyśmy po prostu I know you. Wymowa wciąż była inna od dzisiejszej. Dalej istniał dźwięk ch, występujący, gdy napotykaliśmy litery W H obok siebie. Litera R zawsze była wymawiana, ale nie mamy pewności, czy to było bliższe amerykańskiemu R, czy dźwiękowi, jaki mamy na przykład w polskim R. W okresie wczesnego nowoangielskiego miało miejsce osadnictwo angielskie w Ameryce Północnej. Osadnicy przywieźli tam ówczesną wymowę języka. Z tego powodu możemy powiedzieć, że amerykańska konsekwencja w wymowie R jest bardziej tradycyjna dla angielskiego niż jego opuszczanie w odmianie brytyjskiej. W okresie wczesnego nowoangielskiego wiele liter przestało być wymawianych. Na przykład K w słowie not, W w słowie sort oraz G H w takich słowach jak night czy daughter. Kiedyś to G H brzmiało jako h lub h. W zbitce ng natomiast przestano wymawiać g. Szkoda w tym wszystkim Szekspira. Często jego staranne rymy po prostu przestały istnieć i dziś ich nie uświadczymy. Na przykład słowo nature wymawiano prawdopodobnie netter, więc zapewne rymowało się z letter. Słowa one i other mogły brzmieć jak own i other. W późnym siedemnastym wieku narodził się nowoangielski. Współczesna wersja języka, której używają dziś miliony ludzi na całym świecie. Czy dalej jest germański? Po tylu zmianach i z tak obcymi wpływami? Według mnie tak. Jest to zachodniogermański język z mocnymi wpływami romańskimi.
Nie można zaprzeczyć, że po skomplikowanej ewolucji udało mu się zachować swój charakter. Nawet osoba niezwiązana z językoznawstwem może wykazać jego związki z niderlandzkim czy fryzyjskim, bazując na prostej analizie tekstów. Historia angielskiego to także historia jego użytkowników. Anglosasów, zasymilowanych Celtów czy Normanów, poetów, których rymy zniknęły podczas zmian fonetycznych, wojowników, o których mówią niezrozumiałe już dla nas poematy sprzed tysiąca lat. Angielski to języki zachodniogermańskie, to wpływy wikingów, łaciny, greki i francuskiego. To jeden z najciekawszych historycznie języków świata. Nie lubię angielskiego, ale muszę przyznać, jego historia jest niesamowita. Do tego filmu zainspirowały mnie dwa anglojęzyczne filmy na YouTubie. Odnośniki do obu zostawiam w opisie.